Cześć, witam się z Wami serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj Wam pokażę salon, wiatrołap, zrobimy taki room tour. Jeżeli będzie Wam się podobało, jesteście zainteresowani takim filmem, to będzie następny film. Pokażę przedpokój, łazienkę, kuchnia, sypialnia i córki pokój, bo syn nie chce pokazać pokoju, także trzeba uszanować, ale to zobaczymy, jaki będzie miał odbiór film. Pokażę Wam jeszcze, co zrobiłam, jakie zakupy już na święta, żeby po prostu tak pokazać Wam na bieżąco, bo później to się zapomni. Także zapraszam do oglądania. To zaczynamy od wiatrołapu. Tu mamy drzwi wejściowe w takim kolorze antracytowym, łazerię angielską. Tutaj jest to, co Wam pokazywałam, <clears throat> ta szafeczka. Wiatrołap nie jest duży, także tutaj mamy te obrazeczki, również tą angielską łazerię i takie płytki. Bardzo mi się one podobają. Na początku, jak szukałam tu coś na wiatrołap, chciałam coś stonowanego na początku, ale później stwierdziłam, że bardzo mi się podobają i gdzieś je bym chciała dać. A to jest małe pomieszczenie, także one nie dominuje po prostu. Jeszcze się oddalę. O. I tak wygląda wiatrołap. On naprawdę jest malutki. Pokażę z drugiej strony. Tu są drzwi. To są drzwi oryginalne z tego domu, a dom jest lat 1938 czy 9. No coś między 30 a 40. Także to są oryginalne drzwi, jedynie wyczyszczone i pomalowane również na taki ciemny, szary antracyt kolor. Tu jest mój wianuszek, który zrobiłam. Mamy takie fajne kontakty retro. Tu również. O. I tak wygląda. Teraz zapraszam do salonu. To teraz tak, tu z wiatrołapu wchodzimy na taki mały przedpokój. W innym filmie Wam go pokażę. I wchodzimy do salonu. Salon składa się tak jakby z dwóch pokoi. Kiedyś oryginalnie tu była kuchnia i pokój. My to przerobiliśmy. I tak, z tej strony jest już Wam znany kredens.
To jest taka część dla nas jadalniana. Po przeciwnej stronie jest stół z krzesłami. Tu jest ta lampa. Tu mamy ścianę w cegle. Również mamy też te włączniki i takie same mamy kontakty. Stół jest bardzo fajny, bo się rozkłada do prawie 5 metrów. Tam jest chyba brakuje 20 centymetrów. Jest z prawdziwego drewna. Jest tak ciężki, że jakby ktoś chciał tylko pożyczyć, nawet obok do domu, to nie <laughs> dałoby rady go przenieść. Naprawdę jest tak ciężki. Ma w środku 4 czy 5 jeszcze tych do rozkładania. No i tu są te krzesła. Jeszcze Wam pokażę krzesła, które kupiłam. <clears throat> Może się, o, w tamtym roku, dzień przed Wigilią po nie jechałam. Bardzo mi się podobają. Tylko tu kładę takie skóry, bo tu koty się lubią wylegiwać. Także wiadomo później co jest. No i tak, mamy tu dwie takie lampy nad stołem. Tam jest okno. I teraz tą część jadalnianą dzieli od salonowej kompletu wypoczynkowego komin. <clears throat> No, niestety nie podjęliśmy się, żeby go rozebrać, bo to troszeczkę zachodu było i stwierdziliśmy, że chcemy mieć i tak, i tak kozę. Także, bo kiedyś mieliśmy kominek, ale kominek nam się znudził i chcieliśmy mieć kozę. Także z drugiej strony, od strony salonu mamy kozę. Może przejdę z drugiej strony. Pokażę Wam. Taką małą, ale fajnie się sprawdza. Ogrzewa fajnie tu pokój cały. Na takie jesienne albo bardzo zimne dni jest super sprawa. No i teraz tu mamy to lustro z konsolą. I po tej stronie mamy dużą, bardzo dużą rogówkę <clears throat> ze stolikiem kawowym. Stolik też jest dość duży, bo ma metr na metr i też jest z prawdziwego drewna, jest świetny. Bardzo go lubię, bardzo mi się podoba. Jest z nami no z parę, z 6 lat. Bym go nie zamieniła. Super jest. On jest w ogóle taki postarzany już, taki jakby. Oczywiście cyna musi być na filmie. Ma straszne parcie. O, cyna. Także jest, bardzo mi się podoba. Jest świetny. Do tego były również stoły. Ale niestety stół był nierozkładany. No a ja potrzebuję stół rozkładany, bo jak są święta, czy jakaś impreza, no to jest potrzebny. Ja akurat robię święta wielkanocne u nas. Przychodzą rodzice, teściowa, siostry. Także potrzebujemy. Tu jest galeria taka zdjęć. Tu mamy klimatyzację i powiem Wam tak. Klimatyzację zakładaliśmy miesiąc temu. Mamy w kuchni jeszcze i u syna w pokoju. I muszę pochwalić ekipę, która tu montowała, bo dwóch młodych panów mieli to, że mieli super sprzęt, bo tu są stare mury, także wywiercić dziurę tu to jest naprawdę sztuka. Mieli taki sprzęt, że bez problemu. Mieli swój odkurzacz. Odkurzali, myli podłogę tam, gdzie <laughs> cokolwiek nakruszone. Tak czystą ekipę naprawdę dawno nie spotkałam. Montowali te 3 klimatyzatory w domu i 3 jednostki zewnętrzne. U syna mieli tam trochę dalej, bo tutaj mają zaraz przy wyjściu. U syna musieli ściągnąć przez pokój. W sumie byli 2 dni, po parę godzin, to czyli w sumie ani, no niech będzie jeden dzień i zamontowane. Ale naprawdę tak czystą ekipę już dawno nie widziałam. Na dworzu wszystkie kartoniki, wszystko poskładali, jak się dało. Naprawdę, ja chciałam tu zamieść, czy ty absolutnie, gdzie tam na ścianie cokolwiek zaraz wytarte było, no to muszę polecić, że naprawdę pochwalić, że super. Tu mamy dwa okna, kwiatki, troszkę kwiatków mam. Tu mamy między oknami taki duży drapak, bo u nas nie jest wysokie ten dom, bo to jest, kiedyś budowali niskie. Także tu mamy drapak. Tu mamy wiklinowy fotel i na nim cześćka. Tu mamy taką witrynkę z Ikei, gdzie trzymam wszystkie takie szkło, kieliszki, lampki jakieś. Tu mamy telewizor.
Szafeczka pod telewizor, lampion, mój jeden z ulubionych lampionów. Uwielbiam lampiony, świeczniki. I to są właśnie te świeczki, co Wam pokazywałam w ostatnim filmie. I wiecie co? Nawet nie wiedziałam, bo chciałam sobie kupić jeszcze z jeden komplet bynajmniej, bo są świetne. I siostra pojechała właśnie do Julii, bo też chciała kupić. I się okazało, że jak my je kupowaliśmy, jak mama je kupowała, to one były w promocji. Kosztowały 39,99. Teraz siostra pojechała, kosztowały 70 zł. Pytała się pani, czy będzie jakaś promocja. Pani mówi, no na razie nic nie wiadomo, trzeba się dowiadywać. I jak ja bym wiedziała, że one wtedy były w promocji, no to oczywiście bym pojechała i kupiła. I tak, mamy tą ścianę telewizyjną. Jest tu cegła połączona z lamelami. Te lamele są takie białe, również z drewnianym środkiem. Bałam się, jak będzie to połączenie, bo najpierw mieliśmy tą ścianę z cegieł zrobioną pod telewizor, ale telewizor był mniejszy. No i później mężowi się zachciał taki większy. No i można było dobudować tej ściany z cegieł. To jest prawdziwa cegła, była dobudowywana. No ale było to trochę roboty. No i stwierdziłam, że może coś takiego wymyślimy. I szczerze mówiąc, bardzo mi się ten efekt podoba. Tu jest ta szafeczka, którą też kupiłam z drugiej ręki, jak pamiętacie. Jestem bardzo z niej zadowolona. Tu mam kwiaty, prawdziwy pieniek oskurowany i za, nie wiem czemu, chyba olejowany. Tu też mam ten, moja mandarynka. Bałam się, że jak ją przyniosę do domu, to mi opadnie, ale powiem Wam, trzyma się świetnie, bo jest zmiana jednak i temperatur, i tam na dworzu jednak stała, tu już w domu, ale powiem Wam, nic się nie, ani jednego listka na razie nie zgubiła, także super. No i teraz odwracamy się i tu mamy drzwi, te ażurowe, i to jest wejście do piwnicy. Tu akurat mamy piwnicę. No i nie wiedziałam, jak to ugryźć z tymi drzwiami. Wiadomo, jak to w starym budownictwie wszystko ma inne wymiary niż teraz. No i stwierdziliśmy, że zrobimy takie drzwi ażurowe i powiem Wam, że był to strzał w dziesiątkę, mi się podoba. Także, o proszę, tu cyna. Także mamy pokój, salon, że możemy sobie w koło komina chodzić w kółko. Także Tak się prezentuje. Tu mam taką lampę. To wam pokazałam nad stołem, jaką mam. No. Tu stoi na szybie hartowanej specjalny podkominek. No i tak to wygląda. Jeszcze tam pokażę Wam, bo to już było wcześniej nagrane, pokażę Wam te zakupy, co tam zrobiłam. To Wam jeszcze pokażę Wam takie oświetlenie z jednej i z drugiej strony. To jest oświetlenie najczęściej używane po prostu wieczorem. To najczęściej jest używane, bo to fajnie robi nastrój, nie jest takie ostre światło. Także tak. To Wam pokażę jeszcze te, co kupiłam. I jeżeli film Wam się podobał, jeżeli byście chcieli dalsze room tour, żeby pokazać Wam resztę, to jeżeli będzie dobrze odebrany film w takim sensie, że będą wyświetlenia, no bo wiadomo, bez sensu nagrywać, jak tego nikt nie ogląda, tak? No to, <laughs> a jeżeli się będzie cieszył dużym zainteresowaniem, będziecie chętni, ja Wam pokażę następne pomieszczenia. Także dziękuję za film. Jeżeli Wam się podobało, to będę bardzo wdzięczna za subskrypcję, za subskrybowanie mojego kanału, za łapkę w górę, za komentarz. Dziękuję, że jesteście, bo dosyć Was przybyło na kanał. Bardzo mnie to cieszy. Serce rośnie. Także super. Także do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli się Wam podobał i będzie odzew, zrobię go jak najszybciej następny. To będzie pierwsza część, tamta będzie druga, może na trzy części to podzielimy. Także zapraszam jeszcze na zakupy, które kupiłam świąteczne. Do zobaczenia. Cześć. Pamiętacie, jak Wam ostatnio pokazywałam te czerwone gałązki po 12,50, co żałowałam, że nie kupiłam więcej. Także namówiłam męża, pojechaliśmy tam. I co? I gałązek nie było. Także kupiłam sobie takie złote, co to jest? Kwiaty storczyku, takie ażurkowe. Były też pełne, ale te mi się lepiej podobały. Kupiłam ich tylko 5, bo tylko tyle było. 3 są moje, 2 są od mamy. Kupiłam 2 ostatnie. Takie też złote bukieciki hortensji. I tak, te były po 5 zł.
Po 5 zł. A te były po 12,50. Bo się nie chce. O, 12,50. Także wszystkie ostatnie wzięłam. W tym samym sklepie kupiłam sobie szczykawkę z igłą do oszczykiwania mięsa. Jak się robi na przykład taki duży kawałek mięsa, to w środku te przyprawy no nie zawsze się tam dostaną. Także można sobie przyprawy wymieszać trochę z Maggi wodą i pooszczykiwać, tak żeby będzie w środku aromatyczna bardziej. Ona kosztowała, nie wiem, 8 z groszami. Nie wiem dokładnie. Tutaj jeszcze kupiłam dwie takie do cięcia, taki przyrząd do krojenia, do odmierzania. Tu czegoś jest. To też się fajnie sprawdza jako przy krojeniu warzyw, że się na to daje te warzywa i fajnie je przenieść na patelnię. Też kupiłam sobie i mamie, to kosztowało 14 zł. No i z tego sklepu, z takiej rzeczy to było wszystko. Tam córka sobie jeszcze kupiła jakieś mazaki, takie rzeczy. Później Wam pokażę. Tutaj jeszcze mam na przykład z Rossmanna, z Isany jakiś szampon do włosów, migdał mleko. Nigdy nie miałam go nigdy. Tu córka sobie Only Bio kupiła. Lubi te szampony. Także. I pierwszy raz kupiliśmy z tego Isany antyperspirant. Zobaczymy. Byłam jeszcze w Pepco. I w Pepco kupiłam kocyk. Nigdy nie miałam kocyka świątecznego. Zawsze co roku sobie obiecuję, że sobie kupię. I później jak przychodzi co do czego, a stwierdzam, mam tyle kocyków, że po co mi na ten krótki czas. Ale w tym roku powiedziałam nie, kupujemy. I kupiłam sobie, spodobał mi się taki za 40 zł. Taki bardzo milusi, jak to oni mają takie, one się fajnie sprawdzają. Kupiłam sobie na choinkę takiego słodkiego aniołeczka za 8 zł. I tą cudną myszkę, ona mnie tak się urzekła, tak mi się spodobała, za 7 zł. I to by były wszystkie zakupy.